Proszę pana.
Wyczekaliśmy się na podwórku pół godziny. Czekamy teraz przy stole.
My jesteśmy na wycieczce, my czekamy i czekamy.
Jest pani kierowniczka. Czekam już pół godziny i nie ma szans, żebym do godziny dostał, no. Spać będziemy dzisiaj w trzech miejscach.
Znowu w trzech miejscach, no.
Za Ustrzykami.
To jak to tak można? No wczoraj to wczoraj byli znowu porozdzielani. No nie można to jakoś w hotelu załatwić takiego spania.
Nie ma hotelu, no nie ma, no kochany, nie ma, no.
Jak to nie ma, to
Ja rozumiem panią, tylko wie pani, no jednak umowa powinna dotyczyć i obie strony, prawda? Jeżeli uzgadnialiśmy noclegi hotelowe, to te noclegi jednak powinny być, a jeżeli już nie, to w odpowiednio wcześniejszym terminie powinna jednak pani była mnie o tym zawiadomić. Bo ja w tej chwili nie... To w tej sytuacji, w tej chwili klient może mi nawet zrezygnować. No pani rozumie, że to pociąga za sobą koszty. Ja niestety muszę teraz z klientem tą sprawę załatwić. No nic, dziękuję pani bardzo. Do widzenia. Do widzenia. Dzień dobry.
Dobry, to ja w sprawie imprezy trzysta szesnaście.
Wiem, pan się przyszedł odprawić, prawda?
Tak.
Już będziemy wobec tego pana odprawiać. Proszę bardzo, tu jest program. Pilotaż, sprawozdanie, kontrolkę świadczeń. Te wszystkie papiery, które są potrzebne od strony technicznej. I po kolei jedziemy. Pierwsze świadczenie pana to jest zwiedzanie w Łańcucie.
Jak tam jest z przewodnikiem? Mają wstępy zarezerwowane?
Wstępów niestety nie mają, bo niestety nie dają się.
No to jakżeż ja pojadę, jak nie mam gwarancji, że tam będą te bilety i czas przewodnik?
Trudno, niestety pan się tym musi zająć. Tak bywa czasem, że pilot natrafia na trudności i musi te sprawy załatwiać. Oczywiście w taki sposób, żeby się grupa o tym nie dowiedziała i żeby nie było konfliktu.
To jeszcze jednej osoby brakuje, no bo będziemy wsiadać, bo możemy do tego Łańcuta nie zdążyć.
Jednej osoby nie zdążyć. No. A żal by mi go było, bo on jest taki zawsze na każdej wycieczce.
Trzeba było już jechać. Proszę Państwa, zbliżamy się do stolicy województwa, do Tarnowa. Miasta podobno starszego niż Kraków, tak przynajmniej twierdzą niektórzy, zwłaszcza tarnowianie, którzy wierzą w to święcie. Sztandarowymi postaciami Tarnowa są oczywiście zwycięstwa spod Obertyna Jan.